Wstań i sław, czy leż i płacz? Możecie powiedzieć to wszystkie razem.
Stanisław!
Oczywiście wstań i sław. Chcemy stać i sławić Pana Boga, ale też często padamy i boimy się i płaczemy. I to też jest część tego wszystkiego. Myślę, że to jest bardzo ważna część tego, w jaki sposób powstajemy. Czy powstajemy, czy wiemy, że powstajemy silniejsi w tej wierze Pana Boga.
<laughs> Nie no, do góry, do góry. Wstań i sław i działaj.
Dlaczego?
Nie no, wtedy się więcej się dzieje, nie? Bo jak się leży, to się gnije, tak mówiąc prozaicznie. Nawet od zwykłego po prostu długiego leżenia coś już tam niedobrego dzieje. A jak już człowiek przejdzie, przy okazji właśnie coś dobrego zrobi, jeszcze Pana Boga posławi, to widzi, no to działa, to działa, to chwyta.
No, generalnie zadaniem chrześcijanina to jest po prostu powstanie i droga. Nie? To, co mówi święty Mateusz, niech biodra wasze będą przepasane, pochodnie zapalone. Czyli my już stoimy, jesteśmy gotowi do tego, żeby iść. Kiedy Pan przyjdzie, to my wychodzimy mu naprzeciw. A człowiek, który leży i płacze, to może nawet nie dostrzec tego Pana Jezusa. Widzimy to na przykład na podstawie Marii Magdaleny. Ona stoi przed Panem Jezusem, a ponieważ płacze z wielkiego smutku, bo zobaczyła, że grób jest pusty i nie wie, gdzie położono jej Pana, to nie rozpoznaje go. Człowiek, który sławi, to rozpoznaje Pana Boga i jest gotowy, żeby wyjść mu naprzeciw.
No koniecznie wstań i sław.
Dlaczego?
No bo tam jest życie, tam jest miłość, tam jest Pan Bóg, tam jest wszystko to, do czego On właśnie nas woła, byśmy wstali, sławili z podniesioną głową, z ufności, w zaufaniu, w wierności, z wiarą podążali naprzód.
Zdecydowanie wstań i sław. Kocham adorować, ale z tego wynika życie, z tego wynika działanie i z tego wynika uwielbienie.
Czy Polsat Plus Arena Gdynia jest większa niż Księdza Osiedle?
No, chcę powiedzieć, że duchowo może być porównywalnie, aczkolwiek powierzchniowo chcę powiedzieć, że jest nieźle, jest dobrze, ale to jednak nie jest osiedle. Z całym sympatią, szacunkiem muszę powiedzieć, jak jest.
I dlaczego przyjechałyście na takie wydarzenie jak wSTAŃiSŁAW?
Ojeju, to jest ciężkie pytanie, ale w sumie to dlatego, że ja kocham uwielbiać. Po prostu taki festiwal, coś takiego wielkie po prostu przedsięwzięcie, no ja musiałam tu być.
Aby z jednej strony zapromować wolontariat, z drugiej strony powiedzieć o naszym krajowym biurze organizacyjnym Światowych Dni Młodzieży.
Dlaczego? Ja myślę, że właśnie po to, żeby znaleźć taką swoją skorupę, nie? Bo skorupą może być dom, może być kościół, może być miejsce, w które możemy się schować, ale po to, żeby z niego wyjść. Myślę, że takie wydarzenie jak to, gdzie razem się spotykamy, wielbimy, rozmawiamy, jest takim wydarzeniem właśnie wejścia do takiej skorupy katolickości, takiej bańki, odważę się nazwać, ale z której zawsze wychodzimy do świata, żeby głosić Ewangelię, więc warto najpierw się schować, żeby czerpać siłę, aby móc na zewnątrz mówić o tym, z czego się czerpało te siły, więc to jest takie wydarzenie.
No przede wszystkim to jest super sposób na właśnie pokazywanie swojej wiary, chwalenie Jezusa i cieszenie się z tego, że możesz spotkać nowych ludzi, którzy mają takie same mniej więcej poglądy jak ty. No i też my jesteśmy mega dużymi fankami Siewców Lednicy, więc tak przy okazji.
Podjęłaś ten trud i jesteś na tym wydarzeniu. To powiedz, dlaczego warto na nim być?
Dlatego, że warto się napawać miłością do Pana Boga, łączyć się z ludźmi, którzy myślą podobnie, którzy też mogą nas zainspirować. Ja zawsze po takich spotkaniach właśnie z takimi fantastycznymi ludźmi jestem tak wzbogacona i uskrzydlona. Znowu mówię uskrzydlona, bo dzisiaj też to świadectwo jest właśnie o tym, że każdy z nas ma tego anioła stróża, o którym zapominamy, a musimy o tym pamiętać i też możemy być aniołem dla drugiego człowieka. I tak właśnie mam wrażenie, że po takich spotkaniach często my przypominamy sobie też o tym, że możemy być właśnie aniołem dla drugiego człowieka, że możemy pomagać, że możemy autentycznie zmieniać świat codziennie.
Jaka jest wasza ulubiona piosenka?
Moja ulubiona piosenka to Góry do góry.
Dziękuję.
Drzewo. Arka Noego.
Czy są trudne dla was wasze łamańce językowe, które macie w piosenkach?
Na początku były bardzo trudne, no bo to jednak trzeba ćwiczyć dykcję, jest to czasami trudne, ale przez to, że dużo ćwiczymy, to nie są już takie trudne.
Czy takie wydarzenia uwielbieniowe są ważne według księdza?
Tak, bo ogólnie takie miejsca to są takie momenty, kiedy zwłaszcza tacy młodzi ludzie jak tutaj mogą tak spotkać innych, którzy też wierzą, co generalnie na co dzień nie jest takie łatwe. Znaczy, w sensie raczej chyba bardzo trudno jest teraz tak sobie znaleźć takich rówieśników, którzy mają podobne wartości i często w jakichś szkolnych klasach jest, nie wiem, 20 kilka osób, z tego wierzących 3, 4, 5 i tak niektórzy myślą, kurczę, wymieramy, a tu się przyjeżdża, patrzy, nie jest nieźle, naprawdę jeszcze jest naprawdę całkiem, całkiem, całkiem nieźle.